A więc hej wszystkim, z tej strony Ari, witam Was w kolejnej środowej aktualizacji. Jesteśmy chwilę po dodaniu, <laughs> wyjątkowo chwilę po dodaniu, ale ja już się nie mogę doczekać, bo ostatnio tak się nakręciłam. Nie podobało mi się tak za bardzo i w sensie no takie sobie były, tak dla mnie neutralne, a teraz mam taką fazę, że nie wiem, czy jakiegoś nie kupię, także lecimy zobaczyć od razu. Bo, o matko, ja jestem bardzo ciekawa, szczególnie, że jest ten, którego bym <laughs> chciała. Co do samej aktualizacji, nie jest duża, bo mamy te tinkerki, wspominają o ich brudkach i... Jezu, jakie piękne. Wspominają o ich brudkach i mówią, że to ostatni tydzień na arenie do ujeżdżania i to by było na tyle. Także no. Dobra, tu jest ten pierwszy nowy. Ulala. Powiem szczerze, na zdjęciach wydawał się gorszy, a tutaj jest naprawdę ładny. O wow! Naprawdę mi się podoba. Nie chcę tutaj nikomu wchodzić, ale... No to chyba jednak mam dylemat, już nie jestem taka zdecydowana. Kolejny to jest ten. On też jest ładny. On mi się właśnie chyba najbardziej podobał. Ale właśnie on też jest śliczny. O, bo ten trzeci to powiem szczerze, że mi się nie podoba za bardzo. Ale ten to jest po prostu marzenie. A teraz jeszcze mam dylemat nad tamtym, kiedy wcześniej mówiłam, że mi się nie podoba, więc no. O, tutaj mamy tego trzeciego. No i on jest taki... Średnio mi się podoba, więc nad nim się raczej nie będę zastanawiać. Ojej, no to teraz mamy problem. Myślę, że i tak wezmę tego o. Nie wiem, z tymi też tak było. Wzięłam tego, chciałam jednak bardziej tego. I no, ale w końcu go wytrenowałam, więc dobrze, ale ten też jest prześliczny. Dobra, mała przerwa, weszli mi do pokoju. No i teraz mam dylemat, bo teoretycznie stać mnie na dwa, ale ja nie chcę mieć znowu tyle koni do trenowania, tym bardziej, że już troszkę zaczynam zmierzać do końca. Więc muszę się zdecydować pomiędzy tymi dwoma. Ajajaj. No to mamy dość spory problem, bo chcę jednego kupić, ale nie mam pojęcia którego. Takiego konia w sumie nie mam totalnie żadnego. Chyba, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale ten też jest piękny. Jezu.
Dobra, muszę to przemyśleć i zaraz do Was wracam. Okej, decyzja zapadła. Pomimo tego, że ten koń jest totalnym cudem, jest piękny i możliwe, że też go kiedyś kupię. Tak, chyba biorę tego. No, tak mi się wydaje, no. Kurczę. Mam nadzieję, że nie będę żałować, jeżeli tak, to po prostu dokupię sobie tego, ale to jak podtrenię jeszcze trochę konie. No ale dobra, to chyba bierzemy, nie? Siup. Teraz dobre jest pytanie, jakie imię dać. Ojoj. Miał być Big Brother. Przyznaj się, że kradzione, ale to do tego to mi się bardziej z klaczą kojarzy, więc ja bym chciała jakieś takie... Jakieś takie fajne, takie słodkawe, coś w tym stylu, nie wiem jak to nazwać. Karmel... Tu. Cookie? Dobra. Kupiony! Dobra. Mam nadzieję, że dobrze zadecydowałam. Jeżeli nie, to po prostu kupię sobie od razu miejsce na cmentarzu. Ale dobra. Lecimy do stajni. Jupi. Jezu, ja się cieszę strasznie, bo to ciężko mi było wytrzymać do tej środy na te nowe maści. Pomimo tego, że on mi się podobał najmniej, to teraz mi się podoba jako jeden z dwóch najbardziej. I jestem ciekawa w ogóle, jak one chodzą takie jakby z perspektywy gracza, bo nie miałam okazji jakby pojeździć. Gdzie cię postawili? Tutaj. To my cię przestawimy tu. Zabierzemy sprzęcior. Tylko dajcie. O, dziękuję. Owijki raczej nie będą nam potrzebne, bo te konie nie mogą mieć owijek. Uuu, on jest piękny. Dobra. Siup. Ustaw konie, tak. Są początkowe? Tak, dobra. A nawet mu pasuje ten outfit. Dobra, to się nawet nie przebieramy. To idziemy zobaczyć sobie chody. W sensie wszyscy już je widzieli, ale ja jakby widziałam tylko, jak ktoś obok mnie przejeżdżał i jestem ciekawa, jak to wygląda z perspektywy gracza, ale on jest ładny. Podoba mi się bardzo teraz. Ale wyglądam jak taki smerf na nim, taki malutki. Dobra, stępuje ładnie. Kłusik ma też bardzo spoko, podoba mi się. Fajną akcję nóg ma i mocno nie pracuje zadkiem. Przynajmniej tak mi się wydaje, ja się nie znam, okej? Ładnie. Galopów jestem ciekawa.
Ten jest śmieszny według mnie, ale mi się podoba, pomimo wszystko. Podoba mi się. Dobra, zobaczymy sobie. O, ten chód jest według mnie cudowny. Nie wiem, co mi się w nim podoba, ale jest piękny. O, tak. Dobra, i teraz najszybciej. Też mi się podoba. Dobra, koniu, jesteś bogiem po prostu. Zobaczymy sobie jeszcze grzywki, pomimo tego, że nie mam zamiaru kupować innej, bo ta mi się bardzo podoba. I wiem, że do każdej grzywy można też kupić tą bródkę, ale szczerze mówiąc raczej nie będę brała, bo mają naprawdę fajny kształt głowy, a ta broda mi się kojarzy z takim chińskim smokiem, <laughs> coś w tym stylu. A on ładny skarb. O, właśnie chcę zobaczyć ich siadanie. Wow, <laughs> dobra, jest pięknie. Dobrze, patrzymy tutaj. Ile fryzury? O, ale brudki można mieć różne? Co? Aha, bo to do fryzur po prostu idzie, dobra. Okej, rozumiem. O. Nie no, ale ja zostawiam chyba bez brudki, przynajmniej póki co. Nie no, pięknie. Ale od niego mega mocno bije światło, z tego co ja tutaj zauważam. Nie, może mam ciemno w pokoju, chociaż mi się nie wydaje, ale mi od niego strasznie bije światło. Ale to dobrze. Podoba mi się to. A, i w ogóle, bo nie napisali nic o tym, jestem ciekawa, czy nadal jest ten wiesik za 1500 PD. Nie ma? Co? Dobra, jeszcze pojedziemy sobie to zobaczyć. Pojechałabym pieszo, ale będzie szybciej, więc pojedziemy podwózką. No, szkoda, robiłam go codziennie i dużo mi to dawało. No, ale szkoda, jeżeli go już nie ma, bo no, podobało mi się. Było dużo łatwiej trenować. No nie, nie ma go. Nie, liczyłam szczerze mówiąc na to, że będzie 2 tygodnie, ale no dobra, no już trudno, nie? Ma rybie oczko. W sensie no, coś pod to podchodzące może, ale podoba mi się. Ma dwa różne. Jakie mina. Tu ma takie. Tu, tak, on ma dwa różne oczka, ale słodko. Czekajcie, muszę zrobić to zdjęcie, bo jego mina jest po prostu piękna. No jeszcze bez, oczywiście. Dobrze. Pięknie. No dobra. W następnym tygodniu będą jakieś wydarzenia związane z Fortem Pinta. Nie mam pojęcia, o co chodzi, bo nie napisali za dużo. Powiedzieli, że mam sobie poczekać do kolejnej aktualizacji i to, co jest smutne, to to, że ja będę na wyjeździe i nie wiem, czy będę w stanie zrobić tę aktualizację. Tak sobie w środę albo chociaż w piątek, bo wracam jakoś w niedzielę.
Ale mam nadzieję, że tak, bo jestem ciekawa, co będzie. Więc to chyba na tyle. Aktualizacja nie duża, ale bardzo fajna pomimo wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i pa pa!